Audi właśnie zaprezentowało nowe RS5 i powiem od razu, to nie jest zwykła kolejna generacja. Według zapewnień producenta to ma być najmocniejsze RS5 w historii, a przy okazji model, który robi coś przełomowego. Po raz pierwszy staje się hybrydą plug-in, ale nadal trzyma się tego, co dla wielu jest kluczowe. Pod maską zostaje benzynowe V6 2.9 biturbo. Brzmi jak połączenie dwóch światów, klasycznej sportowej szkoły i nowoczesnej technologii, która ma dawać nie tylko zasięg na prądzie, ale przede wszystkim osiągi i trakcję. I teraz uwaga, w tym RS5 nie chodzi tylko o moc na papierze. Tu wchodzą nowe rozwiązania w napędzie quattro, nowa logika zarządzania energią i systemy, które mają sprawić, że auto będzie szybkie nie tylko na prostej, ale też w zakrętach i w każdej fazie jazdy. Zostańcie ze mną do końca, bo przejdę przez wszystkie liczby i szczegóły krok po kroku, a na koniec powiem Wam, co ta premiera mówi o rynku i w jakim kierunku, moim zdaniem, idą sportowe auta. Zaczynamy! Ważna sprawa. Od razu mają być dwie wersje nadwozia. Sedan, która w praktyce jest liftbackiem, oraz Avant, czyli sportowe Audi, ale z wyborem bardziej na styl albo bardziej do życia z jeszcze większą funkcjonalnością. Stylistycznie nowe RS5 jest bardziej agresywne i wyraźnie większe. Nadwozie urosło o 9 cm na szerokość i 9 cm na długość, co od razu wpływa na proporcje. Przód to klasyczne RS-owe klimaty z dużą osłoną chłodnicy w strukturze plastra miodu, ale tutaj dochodzi element aerodynamiki aktywnej. Za grillem pracują automatycznie sterowane kurtyny powietrza, które regulują przepływ w zależności od potrzeb chłodzenia i oporu powietrza. Z tyłu uwagę przyciąga masywny dyfuzor i wydech. Końcówki są ustawione bardziej centralnie niż w wielu dotychczasowych RS-ach. Audi podkreśla też, że sztywność struktury nadwozia względem zwykłego A5 wzrosła o 10%, co ma znaczenie zarówno w prowadzeniu, jak i w pracy zawieszenia pod obciążeniem na torze. Koła i hamulce wyglądają jak wyjęte z auta o poziom wyżej. Standardowo lub opcjonalnie mamy kute felgi 20 albo 21-calowe, a za nimi potężne zestawy hamulcowe.
Stalowe tarcze mają rozmiar 420 mm z przodu i 400 mm z tyłu, to już jest półka supercarów. A dla wymagających przewidziano ceramikę 440 mm z przodu i 410 mm z tyłu. A dodatkowo taki zestaw ma być lżejszy o 30 kg. Audi podaje również bardzo konkretny wynik – zatrzymanie ze 100 km na godzinę do zera w zaledwie 30,6 metra. To liczba, która ma budować wiarygodność RS5 nie tylko jako szybkiego auta na prostej, ale też jako maszyny zdolnej do powtarzalnego hamowania przy dużych prędkościach. Wnętrze nowego RS5 idzie w nowoczesność i sport naraz. Zaimplementowane w nim materiały to miks skóry, ciemnych wykończeń i sportowych akcentów, a fotele mają wyglądać jak porządne RS-owe siedziska z wyraźnym trzymaniem bocznym i pikowaniem. W standardzie pojawia się sporo komfortu, bo mowa o fotelach z elektryczną regulacją i masażem. Kluczowe są też elementy sterowania pod jazdę, przyciski RS, szybkie ustawienia układu napędowego i, co bardzo istotne, funkcja 10-sekundowego boosta, czyli chwilowego pełnego dociśnięcia układu do maksymalnej wydajności. Audi pokazuje też, że to auto ma być technologiczne, aż do przesady. Mamy zestaw trzech ekranów, prawie 12-calowe cyfrowe zegary, 14,5-calowy jako centralny ekran multimediów oraz prawie 11-calowy ekran pasażera, który, co ciekawe, ma być tutaj standardem. Multimedia nie kończą się na nawigacji czy Apple CarPlay, bo system potrafi także analizować jazdę, parametry przejazdów na torze, a nawet raportować rzeczy w stylu osiąganego kąta poślizgu. Ale o tym szerzej opowiem w dalszej części materiału. Teraz pozwólcie, że przejdę do najważniejszego, czyli do napędu. Dobra wiadomość to taka, że V6 zostaje. Podstawą jest silnik o pojemności 2.9 TFSI V6 Biturbo. Sam silnik spalinowy ma 510 koni mechanicznych mocy i 600 Nm maksymalnego momentu obrotowego. I co ważne, to jest o 60 koni mechanicznych więcej niż wcześniej. Audi wprowadza tu konkretne rozwiązania. Silnik pracuje w cyklu Millera, czyli w skrócie ma być sprawniejszy przy częściowym obciążeniu. Są dwie turbosprężarki o zmiennej geometrii, przeprojektowany dolot, żeby łatwiej utrzymać wysokie ciśnienie i powodować ciągłą dynamikę silnika.
Do tego jest wyższe ciśnienie wtrysku paliwa. I pojawia się rzecz, której wcześniej w RS5 nie było. Chłodnice powietrza do ładowania typu woda-powietrze. To ma obniżać temperaturę dolotu przy dużym obciążeniu i stabilizować moc, czyli po prostu, żeby auto powtarzalnie jechało tak samo mocno. Producent deklaruje też do 20% niższe zużycie paliwa przy wysokich obciążeniach względem poprzednika. Ale to jest dopiero połowa historii, bo nowe RS5 to plug-in hybrid. Dostaje silnik elektryczny o mocy 177 koni mechanicznych i momencie 460 Nm. I to nie jest elektryk na pokaz. Jest zintegrowany z ośmiobiegową skrzynią Tiptronic z klasycznym konwerterem momentu i przekładnią planetarną, czyli z rozwiązaniem nastawionym na wytrzymałość. Jest nawet zewnętrzna chłodnica skrzyni, żeby temperatura trzymała się w ryzach podczas mocnej jazdy. Audi zmniejszyło opory ciężkich elementów wirujących w przekładni, co ma skrócić zwłokę i poprawić precyzję zmiany biegów. Silnik elektryczny pełni też rolę rozrusznika. I teraz liczby, które robią największe wrażenie. Moc systemowa to 639 koni mechanicznych, a moment systemowy to aż 825 Nm. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 3,6 sekundy. Są dwa tryby, EV i Hybrid. W EV jedziemy tylko na prądzie. W trybie Hybrid kierowca może na ekranie ustawić docelowy poziom naładowania baterii, czyli albo zostawiamy energię na później, albo wykorzystujemy ją w mieście. Jest też strategia predykcyjna, która planuje użycie energii na podstawie trasy z nawigacji, żeby częściej korzystać z prądu w korkach i w obszarach miejskich. Bateria trakcyjna wykonana jest w technologii 400V. Pojemność to niecałe 26 kWh brutto i 22 kWh netto. Moduły są umieszczone pod podłogą bagażnika. Zastosowano ulepszoną chemię ogniw, żeby moc była lepiej dostępna przy niskim naładowaniu i w skrajnych temperaturach. Ładowanie odbywa się z mocą do 11 kW, a pełne ładowanie do 100% trwa około 2,5 godziny. Zasięg na prądzie wynosi do 87 km. I co ważne, Audi podkreśla, że bateria ma znaczenie dla osiągów, bo zasila nie tylko silnik trakcyjny, ale też elementy napędu quattro, w tym system Dynamic Torque Control.
No i właśnie, największa nowość. Audi wprowadza nowe rozwiązanie w quattro Dynamic Torque Control. To jest system, który ma robić elektromechaniczne wektorowanie momentu na tylnej osi i jest oferowany seryjnie. Całość to mechanizm typu transaxle z dodatkową przekładnią. Mamy aktuator, przekładnie nadbiegowe i mechanizm różnicowy, który potrafi przenosić moment między tylnymi kołami w bardzo szerokim zakresie. Sterownik przelicza docelowy rozdział momentu co 5 milisekund, czyli 200 razy na sekundę. W samym module pracuje chłodzony wodą silnik elektryczny z magnesami trwałymi o mocy 8 kW i momencie 40 Nm, który pełni rolę aktuatora. Audi podaje, że system w 15 milisekund potrafi wprowadzić różnicę momentu do 2000 Nm. I co kluczowe, działa nie tylko przy przyspieszaniu, ale też przy odjęciu gazu i podczas hamowania. Audi łączy to z nową generacją centralnego mechanizmu różnicowego, powodując częściowe spięcie osi utrzymywane nawet wtedy, gdy kierowca nie dodaje gazu. Efekt ma być taki, że auto szybciej reaguje na skręt i ogranicza podsterowność przy przeniesieniu masy. Do tego dochodzą tryby jazdy Comfort, Balanced, Dynamic oraz ustawienia RS. Jest tryb RS Torque Rear, który ma pomagać w maksymalnym dociążeniu tylnej osi i kontrolowanych uślizgach. Jest RS Sport na maksymalną trakcję i szybsze tempo jazdy. Jest RS Individual, gdzie osobno ustawiamy wspomaganie kierownicy, zawieszenie, reakcję napędu spalinowego i elektrycznego, dźwięk, system ESC i pracę wektorowania. I jest Boost, pełna moc przez 10 sekund, a skrzynia redukuje przełożenia pod natychmiastowe przyspieszenie. Audi zarządza również energią. W trybie Dynamic poziom naładowania nie spada poniżej 20%, a w RS Sport i RS Torque Rear utrzymywane jest około 90%, żeby wsparcie elektryczne było stale dostępne. Teraz hamulce, bo przy takich parametrach to nie jest temat poboczny. Nowe RS5 ma Brake by Wire, czyli pedał nie jest mechanicznie połączony z zaciskami, a system miesza rekuperację i hamowanie cierne. Najpierw auto odzyskuje energię, a hamulce cierne dołączają, gdy potrzeba większej siły. Audi wdraża ABS 2.0, żeby poprawić dozowanie i szybkość regulacji. Zawieszenie? Układ z 5 wahaczami z przodu i z tyłu. Audi zmienia geometrię przedniej osi poprzez nowe przeguby, wahacze i tuleje, żeby poprawić precyzję i komfort tłumienia nierówności.
Dynamic Torque Control wymusił przebudowę tylnej osi. Audi stworzyło ją od zera, żeby koła lepiej trzymały kontakt z nawierzchnią przy przyspieszaniu, hamowaniu i zakrętach. Nadwozie usztywniono o 10% względem bazowego A5. Zawieszenie RS Sport ma specjalne amortyzatory, które sterują osobno dobiciem i odbiciem, więc charakter auta ma się mocno zmieniać zależnie od trybu. Układ kierowniczy ma krótsze przełożenie, teraz 13 do 1 i bardziej bezpośrednią reakcję. I te wszystkie systemy, elementy mają wpływ na końcową masę pojazdu. Właśnie, teraz mowa o wadze. Zatem nowe RS5 waży 2355 kg w wersji sedan i 2370 kg w wersji Avant. Produkcja odbywa się w Neckarsulm. Zamówienia ruszają w pierwszym kwartale tego roku, a dostawy mają wystartować latem. Niebawem opublikowany zostanie polski cennik pojazdu. Nowe RS5 pokazuje bardzo wyraźnie, gdzie dziś idzie sportowa motoryzacja. Widać, że producenci nie robią już hybryd plug-in tylko po to, żeby spełnić wymagania i mieć lepsze liczby w katalogu. Tutaj prąd ma pracować na osiągi. Bateria jest utrzymywana na wysokim poziomie naładowania w trybach RS, a energia zasila nie tylko silnik elektryczny, ale też elementy napędu quattro. Druga rzecz, coraz większą rolę gra sterowanie momentem i praca układów, które potrafią reagować szybciej, niż kierowca zdąży pomyśleć. Dynamic Torque Control, przeliczenia co 5 milisekund, różnica momentu do 2000 Nm w 15 milisekund. To wszystko pokazuje, że szybkie auto coraz częściej oznacza auto, które potrafi idealnie wykorzystać przyczepność. Trzecia rzecz, masa rośnie, bo rośnie technologia. I pytanie brzmi, czy kierowcy to zaakceptują, jeśli w zamian dostają skuteczność, powtarzalność i możliwość jazdy na prądzie w mieście, a na torze czy na trasie pełne wsparcie systemów. Dla wielu osób to będzie atrakcyjne, bo jedno auto może być spokojne w trybie EV i bez kompromisów w trybach RS. No i teraz pytania do Was, bo jestem ciekaw Waszego zdania. Czy takie RS5 to dla Was idealny kierunek, bo łączy V6 2.9 biturbo z mocnym wsparciem elektrycznym i daje 639 koni mechanicznych oraz 825 Nm? Czy jednak hybryda plug-in w sportowym aucie to dla Was coś, co odbiera część klasycznych emocji? Jak patrzycie na masę, czy przy takiej technologii napędu, hamulców i zawieszenia to przestaje być problemem, czy nadal ma ogromne znaczenie? Którą wersję wybralibyście? Sedan czy Avant? I jak oceniacie przycisk Boost? Świetny dopalacz na 10 sekund czy niepotrzebny gadżet? Napiszcie proszę w komentarzach, bo chcę zobaczyć, jak wy widzicie przyszłość takich sportowych aut.
Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!